Marquons les jeux, mesdames et messieurs, les jeux sont faits, la
¡Qué bonita bandera! ¡Qué bonita bandera!
Jose Alvarado. To jest gość, który może być ulubieńcem widowni, a jak wiemy, nie jest łatwo wypełnić trybuny hali Smoothie King Center w Nowym Orleanie.
There you go. <laughs> I love it.
Couldn't be happier for this young man.
Można to było przewidzieć, może nie aż w takim wymiarze, ale szkoła koszykówki Portoryko, można ją porównywać do szkoły litewskiej, bo właściwie to prawie narodowy sport.
Going to take the lead. A gamble. Jose a three. Yes! How you feeling, buddy? Timeout, Denver.
If you don't believe in yourself, who will?
Kraj, który miał jakieś 3,5 miliona mieszkańców, licząc z emigrantami, reemigrantami może do 5 milionów, wyprodukował 5 razy więcej koszykarzy NBA niż Polska.
Got it. Zion, 3 on 1. Jose shares it. He'll get it back. The hot hand. It continues.
I love what Jose Alvarado did.
Ma kontrakt z New Orleans Pelicans, poza tym tam jest jasno określona rola dla niego, czyli kto wie, czy nie kluczowego zmiennika. Jeśli rzeczywiście jeszcze dołoży trójki, chociaż to jakby nie jest jego zadaniem, to siła ławki Pelicans będzie jeszcze większa. Poza tym jest w zespole, który jest na fali wznoszącej. Jest twardzielem, charakterologicznie pasuje. Pasuje także do tej szybszej koszykówki, jeżeli Pelicans grają troszkę niższymi składami. Jest też młodym graczem i myślę, że szybko znalazł komunikację także z Williem Greenem. Z tego względu, że właściwie Jose Alvarado, jakiemu zadanie się nie powierzy, to on się tego podejmie.
The small Brown on him. Jose deep triple.
And again, if you make it, the difference that you make.
Incredible!
Takiego chłopaka mieć w składzie za 1 800 000 dolarów, który bije swoje wszelkie rekordy nawet z czasów akademickich, 38 punktów w takim meczu.
Let's play some cards.
Konkurencja silna dwóch mistrzów NBA z Portoryko, Butch Lee i JJ Barea, Carlos Arroyo, Daniel Santiago i paru innych wybitnych zawodników, także 50-50.